Pip, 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 pip.
Sprawdź to, yo, yo, hej, znowu robią mi kłopot. Nie dbam o to.
Pip, pip, pip.
Mam w sobie to coś, czego nie ma tu nikt inny. Palę tylko listki, zjadam nawet tych niewinnych.
Pip, pip, pip.
Wolę wypić piwko szybko i jak gimby lecieć na balety.
Pip, pip, pip.
Teraz potrójny styl i wjeżdżamy kurwa z buta, nie potrzeba odpoczynku i na niczym nie oszukasz.
Pip, pip, pip.
Co to jest pokora? Ja i każdy ode mnie chłopaków bijają ci kola, bo wiem, wiem kim jestem, wiem, wiem.
Pip, pip, pip.
Tworzą jeden tunel do muzyki, którą każdy z nas czuje. Pazurek młodego kota.
Pip, pip, pip.
Powinienem wziąć się do roboty i stale trzymać swoje wysokie loty. Mam niskie noty, szczere ambicje. Chcesz podciąć mi skrzydła? Dzwonię na policję. Znik
Poryw od oczyma zryta psycha w ogóle nie działa.
Pip, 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 pip.